Wiesz, dlaczego tak trudno odejść z toksycznego związku? Bo to nie jest tylko odejście od człowieka. To odejście od nadziei, że kiedyś będzie tak jak na początku. Od obietnic, które brzmiały jak miłość, od wspomnień, które teraz kłamią. Od tej jednej wersji siebie, która wciąż wierzy, że jeśli tylko bardziej się postara, to tym razem wystarczy, że zasłużysz na tą miłość. Ale wiesz co? Nie można uratować kogoś, kto tonie, jeśli samemu się nie ma już ani krzty tchu. Nie można być kochaną w miejscu, gdzie trzeba ciągle udowadniać, że się na tę miłość zasługuje. Dlatego tak trudno odejść, bo zanim odejdziesz od niego, musisz wrócić do siebie. To nie jest słabość, to największa odwaga, jaką możesz w sobie znaleźć. Jeśli czujesz, że jesteś w tym miejscu, że boisz się odejść, ale jeszcze bardziej boisz się zostać, porozmawiajmy. Pomogę Ci znaleźć w sobie tę moc, która tam czekała cały czas, żeby Cię uwolnić. Hmm?